Witajcie ponownie. Dziś pokażę Wam technikę malowania mniszka lekarskiego, zwany również mniszkiem bawełnianym. Wcześniej przygotowałam już sobie obrazek, oprawiłam w ramkę, żeby pokazać Wam, jaki jest efekt końcowy. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i zachęcam Was do wspólnej pracy. Więc zaczynamy. Do wykonania pracy będzie mi potrzebna rolka papieru, kartka czarnego papieru bądź ciemnego, koszulka, na którą wyleję farbę i będę maczała sobie rolkę, pędzelki, waciki kosmetyczne, także wodę, gdy farba będzie za gęsta. Przystępujemy do działania. Rolkę papieru nacinam w paseczki. Cięte paseczki rolki wyginam w ten sposób, aby utworzył nam się taki kwiatuszek. Teraz farbkę koloru białego wylewam na podkładkę. Jeżeli farbka jest za gęsta, umoczcie sobie pędzelek w wodzie. Moja jest gęsta, więc maczam troszkę w wodzie. Farbkę mamy już gotową i możemy działać. Wycięte paseczki z rolki przykładamy do farbki w ten sposób i przenosimy na kartkę papieru.
I tak oto nam wychodzą tak zwane dmuchawce. Jak dla mnie technika jest ekstra. Można coś fajnego zrobić tanim kosztem. Gdy będziemy mieć mało farby, wyciśniemy jeszcze stópki trochę. Środek mniszka weźmiemy sobie od, odbijemy od nakrętki. Nie musicie robić tego precyzyjnie, dokładnie. Teraz narysujemy sobie łodygę. Weźmiemy sobie do tego cieńszy pędzelek, koniecznie z twardym włosiem i cieniutkim. Środek mniszka również bierzemy takie cienkie kreseczki.
Wacikiem kosmetycznym, przepraszam, patyczkiem kosmetycznym delikatnie brzegi dmuchawca malujemy. Przypuśćmy, że wieje wiatr i dmuchawiec nam leci. Powiewa na wietrze. Teraz pozostawmy dmuchawce do wyschnięcia, a później obłożymy go w ramkę. Dmuchawiec nam jeden, drugi, trzeci wysechł i możemy umieścić obrazek w ramce. Taki obrazek może być nawet fajnym prezentem dla kogoś, kogo lubimy, albo gdy nie mamy co powiesić na ścianie. Jak na złość mi się zawinęło. Zaraz będzie po kłopocie. Przymocujemy. I efekt jest taki. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia ponownie.